Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Maryi na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca, ludu mego najukochańszego Syna. Kocham was, zachowuję was w moim matczynym sercu, abyście w moim sercu uwielbiali i czcili Najświętszą Trójcę i dziękowali za nieskończone miłosierdzie Boże. Ludu mego Syna, to jest czas na to, abyście zrozumieli, że wasze postępowanie i czyny mają kierować się ku dobru, porzucając duchową mierność. Ludzie pragną w tym czasie podkreślać swoje wewnętrzne ja, żeby się wyróżniać, nie zadając sobie pytania, nie martwiąc się, czy to ich osobiste wyróżnianie się nie jest wynoszeniem się ponad braci, pozostawiając ich czasami upadłymi i leżącymi na ziemi. Jako matka wzywam was do nawrócenia, a nie do szukania osobistych interesów, jako że Antychryst i jego legiony zapukali już do bram ludzkości i jego zło zostało przyjęte przez lud mego boskiego Syna. Już odczuwacie kryzys. Już żyjecie w kryzysie. Przeszliście kryzys i poszliście dalej. Jednakże ten kryzys nie zostanie pokonany, dopóki nie zainterweniuje mój boski Syn. Całe stworzenie zostało zmienione ręką człowieka, tak jak zmieniło się jego własne serce. Jest to punkt kulminacyjny wpływu złego na ludzkość zmienioną, niezaspokojoną, niezrozumiałą, oddzieloną od Boga, ujednoliconą w swoim myśleniu, by bluźnić przeciwko Przenajświętszej Trójcy i przeciwko mnie, Matce ludzkości. Dzieci moje, wasze myślenie jest ujednolicane poprzez różne media elektroniczne, których używają wielkie mocarstwa i których wy sami używacie do komunikowania się. Zwróćcie uwagę, dzieci moje. Władza światowa dominuje nad ludzkością, wywierając tak wiele negatywnego wpływu na umysły wszystkich, że dojdziecie jako ludzie do postępowania na bardzo niskich poziomach.
Ludu mego Syna, oddajcie się i ofiarujcie memu boskiemu Synowi. Zaproście Go, by pozostawał z wami w całym waszym codziennym życiu i postępowaniu. W ten sposób będziecie pod ochroną Przenajświętszej Trójcy, Legionów Niebieskich oraz mnie, waszej Matki. Postępowanie ludu mego Syna musi nieustannie być skierowane ku dobru. Pierwszy list Tesaloniczan 5:15. By powstrzymywać złe, negatywne myśli. Ponieważ w tym czasie ludzie są wciąż osaczani przez złe myśli, jakie wam wysyłają i które nie są owocem ludzkiej woli, lecz jako że ludzkość sprzeciwia się memu Synowi i przyjmuje to, co światowe, jesteście łatwym łupem dla zła, jakie bezustannie was kusi. By uwolnić się od pokusy, musicie czynić dobro, myśleć o dobru, pragnąć dobra dla was i dla waszych braci. Drugi list do Tesaloniczan 3:13. Nie pozwalajcie sobie na żadną myśl przeciwną miłości braterskiej, przeciwną miłości, ofiarowaniu się, czci i uwielbieniu wobec Przenajświętszej Trójcy, nabożeństwu wobec wszystkich chórów niebiańskich oraz czci wobec mnie, waszej Matki. Pamiętajcie, dzieci moje, musicie podporządkować się mojemu Synowi i musicie nieustannie Go błagać, by ta krew i woda, które wypłynęły z Jego boku przebitego na krzyżu, zostały na was wylane po to, żebyście nieśli dobro i aby w ten sposób zły nie mógł przeniknąć do waszego wnętrza ze swoimi podstępami. Umiłowany ludu mego Syna, idźcie do Niego z pośpiechem. Los ludzkości wisi na włosku i musicie ocalić swą duszę, ocalić duszę, jako że spotkają was ciężkie próby ze strony tych, którzy chcą zamanifestować swoją władzę i przewagę w uzbrojeniu nad całą ludzkością.
Jednakże nie lękajcie się, dzieci moje. Mój syn nie da wam kamieni zamiast chleba. Mój syn sprawi, że będzie zstępować manna z nieba, by utrzymać przy życiu swe dzieci. Postępujcie dobrze, a otrzymacie dobro wraz z Bożymi błogosławieństwami koniecznymi po to, ażebyście nie zostali pokonani przez próby. Kocham was, moje dzieci, okrywam was moim matczynym płaszczem. Okrywam was moją miłością. Podajcie mi swą dłoń. Nie lękajcie się. Jestem uczennicą mego Syna i pragnę, żebyście wy także byli Jego uczniami. Błogosławię was moją miłością. Błogosławię was moim tak danym Bogu. Mama Maryja. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, nasza Najświętsza Matka daje nam jeszcze jedną lekcję miłości i pokory. Jako część ludzkości zostajemy wezwani do nawrócenia, by ocalić swą duszę. To bolesne, lecz zło wzięło ludzkość w posiadanie, gdyż człowiek pozwolił mu wejść we wszystkie obszary życia ludzkiego. Usuwa się Przenajświętszą Trójcę i naszą Najświętszą Matkę, a teraz uważa się za mit istnienie i opiekę świętych aniołów. Nasza Matka wzywa nas do tego, aby zwrócić uwagę i być świadomymi kryzysu na poziomie światowym, napięć, których doświadcza się pomiędzy państwami w stanie wojny oraz włączenia innych krajów w konflikty zbrojne, co zagraża ludzkości. Pociechą, którą daje nam nasza Najświętsza Matka, jest to, że zapewnia nas o interwencji naszego Pana Jezusa Chrystusa w samym środku czasu ucisku i ostrzega nas po to, żebyśmy walczyli przeciwko ujednolicaniu myślenia oraz narzucaniu wszystkim masowego sposobu myślenia i postępowania, w którym wszyscy będą się zgadzać bez możliwości sprzeciwu lub posiadania własnego zdania. Posiadamy wolną wolę i wygląda na to, że celem nieprzyjaciela jest ją usunąć.
Zjednoczmy się w modlitwie i w stałym zjednoczeniu z naszym Panem Jezusem Chrystusem, zapraszając Go, by pozostawał z nami w każdym momencie. W ten sposób będziemy przyciągać dobro ku sobie i ku naszym braciom. Amen.